Zadanie. Robert jest obecnie 3 razy młodszy od brata Wojciecha. Za 11 lat Robert będzie już tylko 2 razy młodszy niż Wojciech. Oblicz, ile mają obecnie lat. Zadania z latami zwykle robię na podstawie tabelki. Tutaj wpisuję chłopców lub inne osoby, które występują w zadaniu. U góry zapisuję czas. W tym wypadku występuje w zadaniu czas teraźniejszy, ponieważ chociażby w samym pytaniu jest pytanie o ilość lat, jaką mają obecnie, czyli ilość lat, jaką mają teraz. Występuje również czas przyszły. Za 11 lat, no właśnie, Robert będzie już tylko 2 razy młodszy niż Wojciech, więc tutaj mamy czas przyszły, za 11 lat. Przez x oznaczmy ilość lat Roberta, jaką ma w chwili obecnej, czyli teraz. Przez y oznaczmy ilość lat Wojciecha, jaką ma teraz. W tym momencie, nie czytając w ogóle treści zadania, należy uzupełnić pozostałe rubryki. Zauważ, jeżeli Robert teraz ma x lat, to za 11 lat będzie o 11 lat starszy, więc napiszemy x plus 11. Wojtek również zestarzeje się o tyle samo, ponieważ wszyscy starzeją się w równym tempie. Więc Wojtek ma y plus 11 lat. I teraz czytamy pierwsze zdanie i układamy równanie. Robert jest obecnie 3 razy młodszy od brata Wojciecha. Na początku zapiszę, że x jest równy y. No oczywiście to jest jeszcze nieprawda, ponieważ tutaj mamy młodszego Roberta, a tutaj mamy starszego Wojtka. Ale aby strony były równe, warto młodszą osobę pomnożyć przez 3. Dlaczego przez 3? No skoro on był 3 razy młodszy, to jak go pomnożymy przez 3, to już będzie tak samo stary jak jego brat. No dobra, teraz przejdźmy do drugiego równania, do drugiego zdania w naszym zadaniu. Za 11 lat, więc przyglądamy się tym dwóm komórkom. Za 11 lat Robert będzie już tylko 2 razy młodszy niż Wojciech. I znowu możemy napisać, że wiek jednego jest równy wiekowi drugiego, ale myślę, że zauważyłeś, że to jest wiek starszego chłopca. Przecież Wojciech przez całe życie będzie starszy. Tutaj mamy wiek młodszego Roberta. I teraz w tym naszym równaniu Robert jest 2 razy młodszy. No to skoro on jest 2 razy młodszy, to co musimy zrobić, aby ten wiek był równy wiekowi, który jest z prawej strony? Należy pomnożyć całą stronę przez 2. I już strony będą równe.
Układ równań będę rozwiązywał metodą podstawiania, zatem pierwsze równanie odrobinę zmienię, czyli obrócę stronami, y równa się 3x, a tutaj wymnożę równanie przez 2. 2x plus 22, a prawą stronę przepisuję bez zmiany. Możemy napisać komentarz, że zamiast y należy wstawić 3x, no oczywiście tutaj do drugiego równania, więc pierwsze równanie przepisuję bez zmiany. Tutaj całą lewą stronę również przepiszę bez zmiany, a w miejsce y, widzisz, wstawimy tutaj 3x. Widzisz, to jest to nasze podstawienie, inaczej wyglądający y, a plus 11 przepisujemy. Otrzymaliśmy równanie z jedną niewiadomą, więc pierwsze równanie będziemy przepisywać cały czas, a zajmujemy się rozwiązaniem tylko drugiego równania. 2x przepisujemy, 3x zmienia stronę, zmienia znak, 11 przepisuję, plus 22 zmienia stronę, zmienia znak. Pierwsze równanie znowu przepisuję, tutaj redukuję x, otrzymam minus x, odejmuję liczby, minus 11, dzielę to równanie przez minus 1, pierwsze równanie przepisuję, a tutaj otrzymuję już gotowego x. X jest równy 11. I teraz tę jedenastkę można wrzucić do pierwszego równania tutaj w to oto miejsce i otrzymam 3 razy 11, czyli 33. Zatem mamy już rozwiązany układ równań. X jest równy 11, y 33. Czytamy jeszcze raz pytanie. Oblicz, ile mają obecnie lat. Więc w zasadzie to jest rozwiązanie do naszego zadania. Robert ma 11 lat, a Wojciech 33 lata.